Hej, witajcie, ja jestem Milie i wracamy z serią TAERN kontra Broken Ranks. Mamy tutaj teraz wrócić na okręt. Nic, Kadri już jest. A, to ty od Desmonda. Nie ma jej. Już dobrą chwilę czekam na was. Musimy się śpieszyć. Płyniemy bez Kadri? To zależy od ciebie. Musimy ruszać natychmiast, inaczej nie będziemy mogli wpłynąć niezauważeni. To jak, ruszamy bez niej? Ruszamy. Hej, coś za jedna? Mam ważną informację dla kapitana w sprawie Birskiego. Znowu narozrabiał w porcie? Dobra, właśnie. Kapitan jest u siebie. Dzięki. No to idziemy do kapitana. Naprawdę długi czas już nie grałam. Dobra. To nie tu nasz obywatel. Koja Birskiego. Koja z wyrytym imieniem Birski. Przeszukujesz. Wyczuwasz pod palcami kształt ułamanego wiosła. Nagle obok ciebie pojawia się marynarz z batem. Czego tu szukasz? Coś za jedna? Pies Birski. Kazał mi przynieść sobie, wyciągasz spod materaca zapaskrane pióro wiosła. Co to jest do diabła? Pokaż natychmiast. Ręce przy sobie, bo ci Birski kogoś poruje. Ciekawe kto komu, ale dobra, odpuszczam. Bawcie się dobrze. Odkładasz wiosło, zabierasz muszlę. Mamy muszlę. Co teraz? Wróć do Desmonda. To znowu wracamy na ląd. Charakterystyczna muszla znaleziona w silniku marynarza. Dzięki niej może uda się zlokalizować miejsce, w którym złodziej trzyma kosztowności. Dobrze. No to co? Widzimy się u Desmonda. Okej, jesteśmy już u Desmonda. Udało Ci się coś znaleźć na Birskiego? Tak. Wygląda, jakby rzeczywiście miał ukryte złoto. Dużo złota. Świetnie. Gdzie? Ile? Jak się do niego dostać? Przekazujesz informacje znalezione na wiośle i pokazujesz muszlę. Gdzież już widziałem taką muszlę? Wiem, niedaleko brzegu jest malutka wysepka, dosłownie kilka skał i drzewo. Idealne miejsce na ukrycie złota. Trzeba się tam dostać, zanim Birski zorientuje się, że ktoś grzebał w jego rzeczach. Rozumiem, ruszajmy więc. Tak. Kiedy będziesz gotowa, przyjdź do wioski rybackiej, będziemy w jednej z chat. Stamtąd jest najbliżej. Płyniemy we trójkę. Przygotuj się dobrze, masz trochę złota i do kowala i zadbaj o sprzęt. Do zobaczenia, dzięki. Nie wiem, czy ja w ogóle coś mogę kupić wartościowego na tym poziomie, mając tyle pieniędzy. Myślę, że co? Który ja w ogóle mam level tutaj na tej postaci?
Tak, trzeci. To raczej nic nie kupię, no ale dobra. Wezmę tutaj troszeczkę pieniążków i zobaczymy, może akurat coś znajdziemy u kowala. No i jedziemy dalej. No to nic, spotkamy się po prostu u Desmonda w chatce. Dobra, jesteśmy już na miejscu. W sklepie mi się za bardzo nic nie udało kupić, bo jak mówiłam, mam za mały level. Desmond. Płyniemy. Jak będziesz gotowa, porozmawiaj z przewoźnikiem. Dobra, no to idziemy do przewoźnika. Tak, ruszajmy. Ruszaj na poszukiwanie skarbu. Daj mi inne szpadle. A coś tamte zrobię? A, popsuł się, dzięki. Dobra. To sobie dajmy tu, tu, tu. Okej. I ruszajmy. Z piasku wystaje jakaś skrzynia. Ktoś próbował ukryć ją w pośpiechu. Nie udało się. Wyciągasz ją z piasku, ale jest za ciężka. Wezwij pomoc. Wykonałeś etap zadania. Znalazłeś rzeczy Birskiego. Znalazłaś nieudolnie ukryte rzeczy marynarza. Przedmiot jest złodziejskiej działalności. Jest tego za dużo, musisz wezwać więcej ludzi. Idź na brzeg. Dobra, to idziemy na brzeg. Oho, widzę, że tu już nasz kolega już jest. Birski. Kto? To ty, przeklęta zdrajczynio? Zapłacisz mi za to. Teraz macie przewagę, ale dorwę cię. Oglądaj się często za siebie. Dobra, uciekaj. Spoko. I to ja. Gratulacje. Tobie Minty i tobie Kadri. Oddałyście ogromną przysługę Ternowi. Dzięki temu złotu nasza misja nabiera rozpędu. Wróć na ląd i idź do Warhorma. Generał czeka z ludźmi w chacie. Daj im znać, że mogą ruszać. Ruszam. No to idziemy. Idź do chaty Enmenia. W chacie czeka na ciebie Warhorm z ludźmi, powiedz im o wyspie. No to idziemy do chatki. Generał Warnhorn. Witaj. Ciekawe, jak będzie nam się pracowało. Desmond wspominał, że ciężko cię wyczuć. Czekam na jego sygnał. Chcę osobiście nadzorować tę wyprawę. Dobra, będę służył najlepiej jak potrafię. Dobra, melduj się. Wszystko gotowe. Des jest na miejscu. Świetnie. Ruszamy. No i widzę, że nasz kolega już nas znalazł. Myślałeś, że się wywiniesz? Jesteś przeklętą złodziejką. Giń. No to się bijemy. Ja tu mam szpadle, ale sobie przyszykowałam mój super mieczyk. Co tu mamy? Aha, bo ja jestem tutaj <laughs> barbarzyńcą, dobra. No i pięknie. Jednego już się pozbyliśmy. Dobra, to pójdziemy teraz do tego.
Ach, kochane procenty. Nie no, spróbujemy jeszcze raz, w razie czego. Niedobrze. Dobra. Była tutaj mała awaria, wyrzuciło mnie z gry, ale <clears throat> chyba mnie tu ominęła jakaś runda. No ale dobra. No, ja już po prostu nie chcę tego przegrać. A jak tak dalej pójdzie, to tak skończę. Ale dobra. No i pięknie. Kondycji starczyło, wszystko jest ok. Co teraz? Wróć do Desmonda. No to idziemy do Desmonda. No i okej. Jesteśmy u Desmonda. Dobra robota. Dzięki twojej pracy posuwamy się naprzód. Czym się teraz zajmujesz? To może tym podpaleniem. Świetnie. Idź do wioski, popytaj mieszkańców. Tylko bądź uprzejma. <laughs> To będzie ciężkie. No ale dobrze. Także teraz się udamy do wioski za miastem. Trzeba być miłym. No, właśnie. Dobra. Tutaj mamy Ramonka. Zaraz z nim porozmawiamy i zobaczymy, co nam ciekawego powie. Coś o jakichś podpaleniach słyszałam. Dalej się powtarzają? A jak? Nic to przed takim ogniem nie uchowasz. Ni kury, ni baby, ni krowy. A gdzie się ostatnio paliło? U sąsiada? Ślepa ty? Uuu, nie do mnie tak. Jak tu być miłym? Jak tu być miłym? Hej, coś za jedna? Nazywam się Mint i chcę wam pomóc. Chcesz pomóc, to złap za łopatę i pomóż podpalone odgarnąć. Chcę podpalacza złapać. A to miło z twojej strony, ale nie mam czym zapłacić. Dobrego serca. O matko, nie wierzę. No dobra, to co chcesz wiedzieć? Wszystko? Co może mi pomóc złapać podpalacza? To mam coś dla ciebie. Kawałek pewnego materiału. Jak wybuchł pożar, widziałem kształt jakiejś pokraki. Ni to goblin, ni to chłopaczysko. Zahaczył tym o krzaki. Może ci się przyda. Na pewno, dzięki. Chłopak przekazał ci kawałek materiału, który uciekając podpalacz zostawił na ostrym krzaku. Dobra. To co teraz? Teraz pytamy dalej, tak? Może to być, podpytaj Roman. Dobra.
Znowu ty? A znalazłeś tego podpalacza? Jeszcze nie. Chrobak jakiegoś pokurcza widział, jak się u niego paliło. Goblin może? Nie, nie goblin. A, może to pokrak? Psia jego mać. Prawie dosłownie była tutaj kiedyś taka jedna wariatka. Latała po polach i z goblinami tfu. No i maszcie. Goblini. Pomiot z tego na świat przyszedł. Wygnaliśmy ją z tym pokrakiem, a on się mścić może. Wiesz, gdzie go znajdę? Po jaskiniach się oto chowa, od ludzi stroni, bo już by mu ktoś kulosy potrącił. Prawnikiem to ta psia juchna nam tu dobytek pali. Jak chcesz go dopaść, musisz umieć go zwabić, bo inaczej się go nie złapać. Dobra, ta wariatka gdzie znajdę? Za jaskinią za wieżą. No dobra, to po prostu idziemy do tej jaskini. I zaraz zobaczymy, co tam będzie. Dobra, jesteśmy w jaskini. Wariatka. Kto tutaj łazi? Kto tutaj czegoś szuka? To ty, mój ukochany chłopczyku. To ty, Michasiu? Starą matkę poratować przyszedłeś? Tak, to ja, Michaś. Wyciągasz z dupy tą szmaty. Słyszysz, jak matka zaczyna węszyć w ciemności. Synku, przyszedłeś? Chodź, chodź, synku, zaśpiewam ci twoją ulubioną piosenkę. Był sobie król, był sobie paź i była też królewna. Żyli wśród róż, nie znali burz, rzecz najzupełniej pewna. Jeju, znam to. <laughs> Nie przerywasz jej. I zasypiam. Odchodzisz od niej, wiesz już, jak zwabić pokraka. Dobrze. Zaśpiewamy mu tą piękną piosenkę. Poznałeś kołysankę? Jakaś wariatka śpiewa pokrakowi. Może dzięki temu uda się go schwytać. Ruma wspomniał, że pokraka chowa się w jaskini za ścieżką obłąkanych, aż trudno go zwabić. No, już nie będzie tak trudno. To co? To ja się tam udaję i tam się widzimy. Dobra, jestem na miejscu. Wbrew pozorom taką małą postacią ciężko tutaj się przebić, bo nas wszystko bije po prostu po drodze. Okej, śpiewamy mojego pioseneczkę. Tak, to nasz podpalacz. Dobra robota, zabierzmy go do Bluma. Nasz urzędnik rzeczywiście miał sporo wrogów w ratuszu. Ruszajmy. I co, wchodzimy? Czy to jest to wejście? Tak. Czyli musimy tutaj pogadać z panem Blum. Co mi tu przyprowadzacie? Chyba nie chcecie mi wmówić? Chcemy, panie. To pański podpalacz. Kto by się spodziewał? Taki potworek. Dobra, świetna robota. Macie tutaj obiecane 40 tysięcy sztuk złota. Dajcie mi tego stworka. Teraz moja kariera jest bezpieczna. Jeśli będziecie w przyszłości potrzebowali pomocy, wiecie, gdzie mnie szukać. Do zobaczenia. Kadri, ja wezmę złoto. No dobrze. Okej. Okej, no to artefakty myślę, że już się zajmiemy w następnym odcinku. To tyle, także żegnam Państwa i co? <laughs> I do zobaczenia na następnym odcinku. Cześć!